Chcesz szybko nauczyć się ciekawego i dobrze płatnego zawodu? Szukasz dobrej szkoły blisko domu? To świetnie trafiłeś! Zapraszamy Cię do zapoznania się z ofertą branżowej szkoły pierwszego stopnia w Darłowie. Pewnie z chęcią zobaczysz, jak taka praca i nauka wygląda w rzeczywistości. Zapraszamy Cię na ekspresową wycieczkę po wybranych zawodach. Najpierw przyjrzyjmy się pracy fryzjerki.
Jesteśmy w salonie pani Ani Łabuz. To kultowe miejsce, znają je wszyscy mieszkańcy Darłowa. W tej chwili uczą się zawodu cztery uczennice.
W naszym salonie nasze uczennice poznają tajniki strzyżenia, modelowania, koloryzacji włosów, pielęgnacji oraz podejścia do klienta. Po skończonej nauce najzdolniejsze mają szansę pracować w naszym zespole, a między innymi również mogą się dalej kształcić i doskonalać swoje umiejętności.
Od pierwszego miesiąca nauki młodociani pracownicy otrzymują wynagrodzenie. Wynagrodzenie to wzrasta wraz z kolejnym rokiem nauki. Wiadomo, im więcej uczeń potrafi zrobić, tym więcej zarobi.
Przyjmujemy uczniów w zakresie, w zawodzie mechanik pojazdów samochodowych, lakiernik. Mechanik pojazdu samochodowych wykonuje czynności od sprzątania, rozbrojenia elementów samochodowych, włącznie po uzbrojenie. Wykonuje również czynności związane z czystą mechaniką, czyli rozbieranie zawieszenia, składanie silników. Lakiernik przygotowuje samochody poprzez wykonanie szlifowania, szpachlowania, przygotowuje elementy do podkładu. Elementy te są matowane, a następnie są lakierowane.
A teraz zabierzemy Was tam, gdzie zawsze jest bardzo smacznie. Zatrudnienie młodocianego pracownika w celu przygotowania go do zawodu wiąże się z podpisywaniem umowy o pracę. Dzięki temu będziesz miał zagwarantowaną możliwość elastycznej pracy i wiele innych korzyści.
Zapraszamy wszystkich młodych adeptów zainteresowanych pracą w zawodzie kucharz. Kochamy gotować i potrafimy się dzielić cenną wiedzą.
Znajdujemy się w Intermarché.
Jest to supermarket spożywczo-przemysłowy. Przez cały okres praktycznej nauki zawodu szkolimy się w zamawianiu towarów, odbieraniu towaru pod opieką osoby upoważnionej, rozkładaniu towaru, sprawdzaniu terminów przydatności do spożycia, obsłudze kasy i sprawdzaniu faktur.
Jeżeli nie dokonałeś jeszcze wyboru i nie wiesz, jaki kierunek wybrać, jaki będzie twój przyszły zawód, praktyka, przyszła praca, zapraszamy Ciebie właśnie tutaj, do sklepu Intermarché. Nauczymy Cię praktycznej nauki zawodu w kierunkach takich jak handlowiec, kasjer, sprzedawca, Rzeźnik, wędliniarz. To tu jest Twoje miejsce. Zapraszam.
Choć przyuczenie do zawodu oznacza, że młodociany pracownik nie może wykonywać większości prac samodzielnie, to uczy się konkretnego fachu. Specjalizuje się w wąskiej dziedzinie.
Fabryka domów mobilnych Lark Leisure Homes z siedzibą w Darłowie jest jedną z najnowocześniejszych i największych fabryk w Europie Środkowo-Wschodniej. Jesteśmy producentem domów mobilnych i modułowych. Dysponujemy bardzo zaawansowaną technologią produkcyjną, najnowocześniejsze maszyny i park maszynowy dla naszych pracowników, dzięki czemu efektywność fabryki jest stale podwyższana. Kształcimy młodocianych w zawodzie stolarz i elektryk oraz stale pracujemy nad pozyskiwaniem nowych kompetencji w kolejnych kierunkach. Bardzo serdecznie zapraszamy młodych uczniów, aby zapisali się na, na praktyczną naukę zawodu do naszej fabryki.
Stoimy przed firmą Elpront, która zajmuje się prowadzeniem profesjonalnej hurtowni elektrycznej oraz świadczeniem różnorodnych usług elektrycznych. Ta firma kształci wielu znakomitych elektryków, którzy bez problemu znajdują zatrudnienie na rynku pracy.
Firma Elprons zajmuje się ogólnie pojętą elektryką, całe spektrum tego wszystkiego, czyli począwszy od instalacji elektrycznych, poprzez różne inne formy wykonywania monitoringu, klimatyzacji, rekuperacji, na dzień dzisiejszy fotowoltaiki oraz utrzymania placów budów oraz można powiedzieć jeszcze dodatkowo utrzymania ruchu w hotelach, ośrodkach wczasowych.